Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno po, po, szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Spociłem się, powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy już po media treningu i ważeniu zawodników tuż przed galą High League Piątka. Jest ze mną Dawid Załęcki, witam cię serdecznie.
Witam wszystkich. Cześć.
Dawid, proszę mi powiedz, jak samopoczucie tuż przed walką?
Okej.
Jest okej?
Tak.
Okay? Twój przeciwnik to zawodowiec, siedemdziesiąt walk stoczonych, siedemdziesiąta pierwsza jutro. Powiedz mi, czujesz presję?
Nie, nie mam presji żadnej, absolutnie. Ja presję miałem z Alanem, bo nie daj Boże, jakbym z nim przegrał, to by była tragedia narodowa u nas w Toruniu. A teraz nie mam presji żadnej.
Śledziłeś, oglądałeś walki przeciwnika?
Tak, oczywiście.
Co o, co o nim sądzisz?
No co, dobry bius, może niski, krępy, silny, ale i dynamiczny. Także, no co, będziemy robić wszystko, żeby wygrać.
Oglądałeś walkę jego może z Mateuszem Murańskim na M M A Attack?
Tak, oglądałem, no.
Co o niej sądzisz?
Co nie sądzę, to nie ma co sądzić o tej walce, bo to było na duże rękawice i to było w boksie, więc to absolutnie nie przekłada się na walkę moją w K jeden i w piąstkówkach, nie?
Dawid, jest między wami spora różnica fizyczna, dziesięć kilo wagi różnicy, jesteś cięższy, no i jesteś również wyższy. Powiedz mi, wykorzystasz oczywiście swoje przewagę, warunki fizyczne. Już od razu myślisz, w pierwszej rundzie zdobędziesz przeciwnika, czy jednak może stwarzać problem?
No, ja nie myślę w ten sposób, że już w pierwszej rundzie go zdobędę. Po prostu będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby być lepszy, żeby wygrać. A to nie wiem, na ile mi pozwoli, także to nie jest tak, nie? Zawodowiec to jest zawodowiec, to nie jest jakiś tam z ulicy, czy nie jest jakiś freak, freak fighter. Także to jest zupełnie inne podejście, in, inny sposób, inna taktyka, wszystko to jest już taki respekt trzeba mieć, nie?
Stresujesz się troszeczkę, czy starasz się zachować zimną, chłodną głowę?
Znaczy stres jest zawsze, no bo to jest logiczne, że jest stres, nie? Ale ten stres jest dla mnie, najgorszy jest stres dla mnie na takich konferencjach, właśnie w wywiadach, czy jakichś tam media treningach. I to mnie przy, przygotowuje, można powiedzieć, do tego, żeby do walki już wyjść tak bez, z małym stresem, bo ten stres zostawiam tutaj, nie?
Dawid, jak się odnajdujesz we freak fightach? Jak się czujesz? Bo tak naprawdę to jest twój drugi raz, jak widzimy cię na gali freak fightowej. Jak się odnajdujesz? To wszyscy krzyczą, biją się, kłócą się, są ostre spiny. Jak ty się w tym czujesz?
No, czasami uśmiechnięty, czasami zażenowany, no zależy od sytuacji, no
A taka największa żenada według ciebie, kto był najbardziej taki żenujący, wkurzający?
Żenujący, wkurzający, no to był dla mnie, no nie wiem, no nie wiem czemu, ale jakoś chyba Kubiszyn. Nie wiem, jakoś to, jego zachowanie jest takie dziwne. Czasami jak ktoś ubliża komuś, to nie jest tak żenujące, jak on czasami się zachowuje, nie? Nie wiem, no tak jak Denis kiedyś mówi, że on tam jakoś gra, aktorem jest, że na siłę to wszystko robi, takie, czasami te jego żarty są takie trochę głupie, kurde, no nie wiem, no jakoś chyba on, nie?
Chciałbyś walki z Don Diego?
Nie, ja już mówiłem, że ja po Denisie nie chcę z nikim się bić, bo to jest słabe, nie? Nie, nie, w ogóle już mówiłem w wywiadzie wcześniej, że po Denisie ja bym nie chciał. Głupi taki przykład. No co by było, jakbym przypadkiem wygrał? No jakby się Denis czuł? Słabo, nie?
Dobry, dobry tata. Bardzo dobry tata.
Najlepszy, ale młody nie docenia. Także młody doceń.
Nie docenia? No ja muszę porozmawiać w takim razie. No, nie, niemożliwe. Na, na pewno docenia. Myślę, że na pewno.
Nie wiem. Może czasami.
To coś między wami? Jest jakaś kłótnia, spina?
Nie, nie, kłótni spiny nie ma, chociaż my całe życie żyjemy ze sobą. Czasami w dobrej relacji, czasami jak pies z kotem, nie? Także to nie jest tak, że my jesteśmy idealną parą jak ojciec i syn, nie? Mamy swoje, wiadomo, i zadry, i zatargi, i miłostki, nie? Także no, ale to chyba tak musi być, nie?
To może porozmawiajmy o aspektach wychowawczych. Jak udało się wychować u, no, żeby nie był po prostu taki, no jest na pewno, był niegrzecznym synem, czy w miarę ugodowy.
To znaczy nie, właśnie nie było tragedii jako dziecko. No wiadomo, broił, było go wszędzie pełno, no ale to on też ma to po mnie, nie? Ja też byłem pierwszy lump w szkole, on też był pierwszy lump w szkole, także to ja wiedziałem, wiedziałem co robię, <laughs> robiąc go, ale ten, ale no nie, nie było tragedii. Ja tam byłem nastawiony tak, że wiem co może być, co mnie czeka i jakoś dałem, dałem radę. Może bardziej był wychowany jako brat niż jako syn, bo miałem dwadzieścia lat, to byłem młody. Moje pierwsze dziecko, no to nie wiedziałem jeszcze jak się wychowuje, uczyłem się, nie?
To można powiedzieć, jak jesteście jak bracia.
No, ja myślę, że on został wychowany bardziej jako młodszy brat niż jako syn, nie? Także chyba bliżej mu właśnie do tej relacji niż do ojciec-syn, nie?
Dawid, proszę powiedz mi, kto jest twoim, kto będzie w twoim narożniku?
Koledzy. Koledzy, z którymi trenuję na co dzień i, i się zadaję, i się trzymam. Doświadczeni sportowo też, także.
Co twoi trenerzy powiedzieli, jak się dowiedzieli, że będziesz walczył właśnie z tym oponentem, z którym walczysz?
Nie no.
Zawodowcem.
No, że dobrze, że fajnie, że fajne wyzwanie, nie? Że dobrze zrobiłem, że przyjąłem walkę i tyle, nie?
Ja jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o tej walce, kogo obstawiacie. Ja nie powiem, za kogo trzymam kciuki, wygra na pewno najlepszy. Oczywiście kibicuję ci, żeby ręka twoja uniosła się do góry. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Wam dziękuję za uwagę. Już jutro gala High League piątka.